Halo? Co ty gadasz? Że widzowie jeszcze łapki w górę nie zostawili? Nie, nie wierzę ci, stary. Nie wierzę ci. Nie. Że co? Że Katarzyna od trzech odcinków nie zostawia lajków? Jak to jest możliwe? Kasia, co ty gadasz? Od trzech odcinków lajków nie zostawiasz? Czekaj, ja idę ich dojechać. Halo widzowie, co to ma być w ogóle za jakieś, yy, nie, nie wiadomo co? Dlaczego łapek nie zostawiacie pod odcinkiem? Proszę zostawić łapkę w górę pod odcinkiem, komu kto jeszcze nie zostawił, prawda? Yy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Szczypson i dzisiaj jesteśmy na kanale Szczypson Plus, oczywiście na Łysej Krainie. Dzień dobry, witam, pozdro. Zanim rozpoczniemy jakże ten przecudowny odcinek y, Minecrafta, prawda? Dzisiaj jestem wyjątkowo sam, to od razu powiem na początku, ale to, to, to nie... O, dla, może powiem, dlaczego jestem sam. Jestem dlatego sam, że wszyscy pojechali na wakacje, jeśli chodzi o y, Minecrafta. Oni wyruszyli gdzieś do jakiegoś hotelu, mi jest trochę smutno, bo mnie zostawili, bo mnie nie było na weekend w domu i nic o tym nie wiedziałem i jest mi bardzo przykro. No ale to nieważne, w każdym razie y, musimy sobie jakoś dać radę, a że obiecałem, że będę tu regularny, no to wracamy. I teraz tak, uwaga, ja wiem, że ja ciągle o tym gadam, że ta regularność, że ja tu będę co drugi dzień i tak dalej, ale nie. Dałem sobie cel. Będziemy tutaj daily. Oczywiście będziemy się starać tu być daily, czyli na głównym i tutaj staramy się być daily, ponieważ uważam, że daily wcale nie jest takie trudne, na dwóch kanałach wcale nie jest takie trudne, <laughs> spokojnie, damy radę, muszę znaleźć tylko czas, jakoś lepiej się zorganizować. I obiecuję, to jest taki challenge sobie daję, że po prostu chcę to robić i zrobię wszystko, żeby mi się udało. No a żeby było, że są pierwsze zmiany, no to uwaga, trzy, dwa, jeden, zero. Nowa ramka. Wiem, że ostatnio zmieniliśmy ramkę, ale tam mi się jakoś podoba, jest taka bardziej spójna. Tamta ta biała tak mi się nie komponowała z tym tłem, a teraz mam nadzieję, że jakoś się to komponuje. Nie wiem, będziemy sobie tak zmieniać te ramki co jakiś czas. Może nie wiem, czy się przywiązywać do tej ramki. Możecie powiedzieć, co myślicie o tej, czy wracamy do tamtej, czy nie. Ja nie wiem, ja nie wiem. Tam myślę, że się fajnie komponuje z tłem moim. Tak mi się wydaje. No ale to nieważne, zostawiam tą decyzję, prawda, wam. Yy, witam wszystkich na Łysej Krainie. Ja, jak widzicie, jestem pomiędzy dwoma wioskami, ponieważ tam jest dalej ten robot. Ja nie mogę wrócić do mojej wioski, mojej najukochańszej wioski, bo tam ciągle się dzieją jakieś dziwne rzeczy. I ja bym chciał już stąd naprawdę zmykać. Ja bym chciał yy, jakby nawet tam nie iść. Chciałbym, żeby to znikło, żebym sobie mógł wrócić po prostu spokojnie tam do mieszkania, bo, bo jak widzicie, tutaj nie mam się najlepiej. Ja tu przychodzę, chłopaki jadą na wakacje, nic mi o tym nie mówią. Ja, ja nie mogę tak być w ogóle, no dobra. Ja nie wiem, czy tam chcę w ogóle iść, ja tam nawet nie chcę iść. Ja tam nawet nie chcę iść, nawet to podarujmy, ja nie chcę. Dajmy sobie siana, wróćmy z powrotem tutaj na, yy, na tą wioskę i porobmy coś, in, porobmy coś innego. Ja chciałbym pokazać wam miejsce, w którym będzie mój domek. Nie wiem, już to chyba pokazywałem, tak mi się wydaje, że tam jest taka moja ziemianka, w której będę robić. Jeszcze tam nic nie zdążyłem zbudować, znaczy zacząłem leciutko, ale tam nic za bardzo nie ma. No ale pokażę wam już w sumie, co jest na dany moment, żebyście mogli ocenić. Chociaż no... Nawet dobra, nie oceniajcie, nie oceniajcie, bo to jest tragedia, co tam jest, więc może lepiej nie oceniajcie. Po prostu pokażę, ok? Więc uwaga, tu jest takie wejście. Yy...
I to jest wszystko, co zrobiłem. Wiem, widzowie, nie popisałem się. Ale spokojnie, będzie, będzie lepiej. <laughs> O kurde, tu jest jakaś skrzynka, czekajcie, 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 kurde. Bo chciałem pokazać, jak to tu wygląda, a tutaj jakaś skrzynka jest, dobra, czekajcie. Nie skrzynia pułapka, ale u, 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 jeszcze jakby sprawdzę dla pewności. No nie, nic nie ma, dobra, czyli, czyli wydawałoby się bezpiecznie, wydawałoby się bezpiecznie, uwaga. Dobra, otwieramy, otwieramy. Książka, czyli tradycyjnie zapowiada się tragicznie. Dobra, czytajmy. Witaj, twoi przyjaciele są na wakacjach, co znaczy, że zostałeś tutaj sam. O nie, to już, ja już wiem, że to jest wiadomość od Herobrine'a. Proszę nie, dlaczego? Niestety mam złą wiadomość. Twoi widzo-, twoi przyjaciele mają, mają kłopoty, co? Jako że was lubię, w mojej bazie jest magiczny przedmiot, który pozwoli ci szybko dostać się do nich, aby im pomóc. Od ciebie zależy, czy przeżyją. Herobrine, o kurde. O kurde, widzowie. Nie jest kolorowo, nie jest kolorowo. Dobra, lecimy od razu do bazy jego w takim razie, skoro... Chociaż nie wiem, czy to nie jest podpucha. Jak ja tam pójdę sam i nigdy stamtąd nie wrócę, no to przecież to będzie tragiczny, tragiczna historia tutaj moja, więc nie, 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 tak nie możemy zrobić, no ale dobra. I tak tam muszę pójść, no nie mogę ich zostawić, nie mogę ich zostawić. Skoro pojechali na wakacje, skoro możliwe, że mają kłopoty, trudno, trzeba się poświęcić. Ja jestem przygotowany na jakąkolwiek walkę, naciągniętą mam cięciwę tu, prawda, będziemy tak strzelać w tamtą stronę. <coughs> O kurczę, aż mi... Aż się zach-, za-, zachłysnąłem. Yy, damy radę. Damy radę, widzowie. Lecimy do tej jego bazy. Ja jestem przygotowany do strzelania, yy, żeby jakby coś się bronić. Tu zazwyczaj jak się przechodzi przez tę wodę, to zaczyna padać deszcz. Czy teraz coś tak będzie? Ej, tak się nie dzieje. Czyżby to oznaczało, że Herobrine faktycznie chce nam pozwolić ich uratować? To by było bardzo podejrzane, gdyby tak chciał, no ale okej. Okej, nic się nie dzieje, żadnych piorunów, nic. Okej. Trochę wygląda tak, jakby on chciał nam dać to. Dobra, czekajcie, wejdźmy tutaj na spokojnie. Czy tu nie ma jakichś pułapek nigdzie? Nie ma. Jest dobrze. Jest póki co dobrze. Są nasze głowy. Zazwyczaj jak się strzelało w jakąś głowę, to się dostawało piorunem. Jeżeli nie dostanę piorunem, to znaczy, że on faktycznie chce, żebyśmy tam poszli i faktycznie, żebyś, faktycznie mówi prawdę w takim razie. Tak by wychodziło na to. Dobra, uwaga, strzelamy. Ej, nic się nie stało. Ej, czy on naprawdę mówił prawdę? Czy Herobrine po raz pierwszy mówił prawdę? Dobra, czy jak w to strzelę, to dostanę? O kurde. Wchłonął... A nie, nie wchłonął strzały, jest. Ale nic się nie stało. Ej, dobra, czyli wychodzi na to, że on faktycznie tego chce, tylko gdzie jest ta... Ten, ten, ten przedmiot, o którym on mówił? Tu jest jakieś więzienie, on zrobił. O kurde, czekajcie, ja chcę zobaczyć, że tam coś w skrzynce jest. Nic, nic nie ma, dobra, zamknijmy to. Yy, O, o, tu jest jakaś książka, czekajcie, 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 o co chodzi z tą książką? Ała, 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 ała. Dobra. W domu Szczypsona jest ważna informacja? No ale ja... Mój dom, nie, to, to chyba nie chodzi o mnie, w sensie to jest, jest, jest jakieś zaległe chyba, dobra, może to tam muszę iść, może to tutaj trzeba gdzieś pójść, gdzieś tutaj pozwiedzać, więc może zejdźmy tutaj. Nie, mam nadzieję, że tutaj gdzieś tutaj, gdzieś to będzie i... Ej, jest totalna cisza. Tak jakby tutaj nikogo nie było. Nic. Zero problemów. To jest bardzo podejrzane, słuchajcie, że tu się schodzi i tu nie ma żadnych problemów z tym związanych. No dobra. Trudno, ryzykujemy, ryzykujemy, schodzimy na dół, uwaga. Teraz pytanie, czy tu coś będzie. No nie wiem, czy ja tam chcę patrzeć. Boję się, że tam coś będzie. A. O, jest skrzynka jakaś, jest skrzynka. Jest ta głowa Herobrine'a. Ale nic tu nie ma. Jest spokojnie. Jest spokojnie, dobra, jest skrzynka. Nie pułapka, ale sprawdźmy. Dobra, nie pułapka, nie pułapka, można zamknąć. To jest bardzo podejrzane miejsce. Tam są drzwi jakieś, czekajcie, bo tutaj nie byłem. Dobra. Dobra. To wygląda bardzo podejrzanie, tutaj coś jest. O nie, labirynt, ja tam nie chcę iść. Ja nie chcę, labirynty są bardzo złe. Dobra. Ej, jest jakiś magiczny przedmiot. Perła przygody. Torpeda trzy. Czy ja to mogę zabrać stąd? Dobra, no nic się nie dzieje, dobra, bierzemy. To, ej, dobra, nic się nie dzieje. Ej, faktycznie mi to dał. Dobra, zwiewamy stąd, zwiewamy stąd. Ja tutaj nie chcę być dłużej, ja tu nie chcę być dłużej, bo to się, to się źle zapowiada, takie przebywanie tutaj za długo, więc ja stąd się szybko zmywam. Hop, siup, siabadaba, hop, siup, siabadaba, tu do góry. Dobra, nie było nas tutaj, pozdro, nie ma nas tutaj. Jest wszystko dobrze? Tak, jest dobrze? Dobra, okej, <laughs> superancko. Dobra, ej, udało nam się zdobyć tą perłę. Ten, znaczy ten magiczny przedmiot, no a w tym przypadku to jest akurat perła. Ale... Kurde, dobra, no... Jeśli jeszcze dzień zaczął robić, to bez, be, to był mój pierwszy raz, kiedy tam byłem bez żadnych jakichś, kurde, przeciwwskazań, jakichś, nie wiem, ataków Herobrine'a i tak dalej. Mega dobrze, mega dobrze. Teraz pytanie, jak my tego mamy użyć? Czy my to po prostu mamy rzucić do nas, przyniesie tam do nich? Wydaje mi się, że tak, ale... Ja chyba tego nie robię w tym odcinku. Ja bym chciał wiedzieć od was, widzowie, czy mam to robić, czy tego mam nie robić. Wasze zdanie na ten temat, więc po prostu dajcie znać w komentarzu, czy używamy tej perły, czy to jednak może być pułapka, co uważacie. Ja nie wiem, szczerze mówiąc, wydaje mi się, że w... kurde, no nie wiem, więc może po prostu dajcie mi znać w komentarzu i zobaczymy, co się wydarzy, czy, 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 czy mamy to robić, czy mamy mu zaufać, czy nie ufamy mu, nie wiem, dajcie znać. Ja w tym momencie dziękuję wam bardzo za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku już jutro o godzinie dziewiętnastej, nie, o czternastej, gdzieś oko- w granicach czternastej. Widzimy się na kolejnym odcinku, na którym prawdopodobnie użyjemy tej perły, żeby zobaczyć, co się wydarzy. No, musimy jej użyć, bo jestem zbyt ciekaw, co, co, jak, jak, jak to będzie wyglądać. No ale nieważne, to ogarniemy jutro. Trzymajcie się, na razie, pa pa!